Dzień dobry. Jeśli ktoś jeszcze nie wie, że na niebie jest nowa planeta, to już wie.
Że co znowu?
Przenieśmy się teraz na żywo do syndykatu, który wyjaśni nam sytuację. Mieszkańcy Ziemi, bez paniki. My, wasi bohaterowie, ustalamy właśnie, jakie zagrożenie może stanowić wasz nowy księżyc.
Na chwilę obecną nie ma żadnego powodu do obaw. Przyjazny uśmiech.
No i proszę, nie ma się czym martwić.
Gdzie jesteśmy, Ponczusiu? Jak za górami, za lasami, to mało dubajkowo.
Racja. Uuu, ale popatrz, co tam się wyprawia. Chyba sobie urządzili imprezkę. Ucieszą się, jak wpadniemy.
Ja nie wiem, czy to dobry pomysł.
Ha, chodźcie! Zabawimy się z nimi. Tylko nie zostawajcie za bardzo w tyle. To podejrzane.
Jasne, Ponczusiu! O krok za tobą! Ta super podróba przegra, zanim powie kryptonit.
Nie, miła kolacja nie wystarczy.
Ktoś chce się bawić, tak? Świetnie! O, ogień! To jest fajne! Hej, mogę pożyczyć, jak pan skończy, panie szefie demonie?
Ha! Na czas najwyższy! Chodźcie, pokażemy właścicielowi, skąd się wzięła moja reputacja księcia zbrodni.
To wszystko nie może być tylko przypadkiem. Liga Sprawiedliwości już by o tym usłyszała i była tutaj, właśnie teraz, a ich nie ma.
Mamy solidnie przechlapane.
To oznacza, że albo nie ma już Ligi, albo że to, co syndykat powiedział światu, że sprawiedliwi wyruszyli na misję, to kłamstwo.
Czyli, że syndykat skłamał? To nie są bohaterowie?
Lepiej miejmy oko na Clarksona. Jego reportaże można uznawać za przeciwieństwo prawdy.
Nawet ten o aligatorach jako marnych domowych pupilach?
Okej, to się może zgadza. Chodź.
O, panie Jay, to miejsce jest zbyt dziwne, nawet dla mnie.
Jest wspaniałe! Chaos mnie tak wzmacnia. Będę tu pasował.
Może i tak?
Dobra, cukiereczku. Zobaczmy, czy ktoś jest w domu.
Pewnie, Ponczusiu.
To nie będzie żaden problem dla księcia zbrodni.
Zostawcie to, Harley! Moment, ale jak to? Serio zostawiacie? Odbiło wam czy ja?
Wrogowie, tutaj!
Ha? Czy ja potrzebuję supermocy, żeby to zrobić? To naprawdę nie fair!
Zaraz! Co się stało naszej osobistej szafie grającej?
Chyba zbiera więcej supermocy. Czyżby pan nie słuchał, o co chodzi, panie Jay?
Uuu, supermoce, he? Okej, gaduło, pokaż, co potrafisz.
Hej, nieźle! Założę się, że Ivy byłaby dumna.
Wiecie, ktoś tu naprawdę powinien troszkę ubarwić atmosferę.
Ale z drugiej strony ten mroczny, przygnębiający lawowy motyw tutaj pasuje.
A, no i co my tutaj mamy? Wreszcie coś, czym można podjechać?
Tak, panie Jay! Siadajmy za kółko! No, jak tylko znajdziemy kluczyki czy coś.
Okidoki, czas na małą jazdę testową.
Dobra, młodzieży, jedziemy!
Uuu, kto to postawił na drodze? Zniszczmy to!
No rany, takie dziury w drodze, żeby tak narażać kierowców. Zobaczmy, czy coś da się zrobić.
Uuu, co się stało? O, panie Jay, wygląda na to, że mamy tu mało przyjaznego rywala.
Spoko, Harley! Jak to mówią, przed nocą zdążymy, tylko zwyciężymy!
I po problemie. Teraz musimy go tylko jakoś zasilić i ruszamy w trasę. Te, żółtodziób, masz jakieś moce w prądem, nie?
Gotowe! Nadciągamy nasz celu niepewny, niewiadomy i zapewne groźny.
Groźny! A, tak! Jej!
Trzymaj, zaparkuj, nie porysuj.
Raport.
Mój panie, Apokolips przybyła na ziemię ze względu na przeładowanie tunelu.
Daj spokój z bzdurami, Desat. O wiele ważniejsze jest, mój panie, że więźniowie uciekli, a teraz zmierzają właśnie tutaj.
Oszczędź nam swego tchórzostwa, babciu. Więźniowie to nic dla Kalibaka.
Tchórzostwa! Uważaj, jak mówisz do starszych.
Dosyć. Darkseida nie trapią tak trywialne wieści. Nie, gdy jestem na krawędzi odkrycia równania antyżycia.
Antyżycia? To jakoś źle brzmi, panie Jay.
Syndykat zbrodni twierdzi, że są o krok od znalezienia artefaktu.
Dobrze. Nic innego nie ma znaczenia. O?
Co się z tym porobiło?
Któż tam jest?
Czy to oni?
To inaczej. Byłaby z nas niezła drużyna.
Gdzie Liga Sprawiedliwości, kiedy jej potrzeba?
Twoje cele to na nas za mało. Joker, co ty tutaj robisz?
Ostatnia szansa, żeby się poddać.
Życzę miłej podróży.
Superman!
Wasza próba ucieczki była stratą czasu.
Pokonywaliśmy już grubsze ryby. I zaraz to powtórzymy.
Więc jak u was mawiają, przejdźmy od słów do czynów. Co?
Chyba nie sądziłeś, że da się czymś takim podróżować dyskretnie, co?
Zatrzymać ich!
Odeprzemy legiony Darkseida. Wy się przegrupujcie w obserwatorium.
Jeszcze klauna.